Cześć, dzisiaj wybrałem się na przystanek osobowy Seroki, a Seroki znajdują się w województwie, Seroki Parcela oczywiście, znajdują się w województwie mazowieckim, powiecie sochaczewskim, gminie Teresin. Dawniej było to województwo skierniewickie, zapraszam.
Po prostu zobaczymy, co da się zrobić. Z tego intra XD zdawał dla was relację Mati08.
Przystanek jest wyposażony w dwa tory, dwa perony, taki oto SSP, które pojawi się na kanale osobno, jak i również wiatę, rozkłady, ławki oraz najzwyklejsze w świecie śmietniki. Tam oczywiście chodzi Elbląż i składa nasze rzeczy. I tam właściwie jest też Elbląż, który składa nasze rzeczy, bo my już za chwilę idziemy dalej w kierunku SSP Seroki i Wieś. Przenosimy się dalej. Znajdujemy się na linii numer 3 na około 38 km i 500 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Warszawę i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Boża Wola. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Sochaczew i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Teresin Niepokalanów. Tutaj mamy rozkład jazdy, proszę bardzo, to będzie rozkład od 11 czerwca obowiązywał, ale to i tak już tylko 10 dni zostało, tamtego nie będę pokazywał, bo jest prawie że nieaktualny. Bardzo zadowalający rozkład tutaj mamy i jeszcze jest tutaj. No więc ja bardzo polecam nagrywanie tutaj, mi się naprawdę bardzo tu podoba. No także bez zbędnego przedłużania, z tego miejsca, zdawał dla relacji Mati08, cześć.